Um, no ciekawe, czy on już się obudził.
O kurde. Ale się dobrze spało. Mm. To jak tam kolega. O kurde. Jest tam. Ja muszę...
Widmo motocykle w ogóle? Ciekawa ta autostrada.
Siema.
O, hej.
Jak tam się jeździło?
No dobrze się jeździ cały czas. Tylko trochę śpiący, chyba że chcesz się zamienić.
Dobrze. No mo- mogę się zamienić.
No dobra, to dawaj. Ja bym posłał.
To idź pośpij. Pośpij.
E, czekaj. Mm.
Tylko uważaj.
Jak ty tam wszedłeś? Wcześniej.
Normalnie. Nie! Drabinie, po drabinie.
Okej.
Tylko uważaj.
Okay. O. A tu kibel. O. O. Dobrze. Nie wiem, co, czemu tak zrobiłem. Dobra. O, dobra. A wejdę na górę. O, obejrzę sobie coś. Nie działa telewizor. Dobra. Mm. Klucz. A nie biorę jeszcze. Idę tam do niego. O kurde. Ej, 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 mordo.
O, siema. Jak się spało?
E... Nie, ja nie spałem.
Miałeś spać.
Wiem, ale siedziałem sobie przy telewizorku trochę i trochę... Nie no, drzemnąłem się chwilę.
Ja piję, ja piję co, y, co, pie, co dwie godziny energetyki, żeby ten.
O.
Znaczy nie, jakie dwie godziny? Co ty? Nie no. Gdzieś tak piję co dwa, co dwa dni. Że jeden pije, minie ileś tam godzin i znowu piję.
A.
O.
Wiesz co? Odkryłem ostatnio jakąś tajemnicę. Idę coś otworzyć, bo na dachu jest sejf, którego w ogóle tam nie położyłem.
Um, okej. To idź sprawdź, ja będę tu jeździć.
Mistrz parkura. A! A, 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 a. Dobra, przeskoczyłem. Dobra, muszę wejść na górę. O, i o, mam klucz. Mam klucz do sejfu. Ciekawe. O, tu okno. Tu.
Coś teraz zjeść trzeba.
Ach.
Niam, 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 niam. Pyszny cheeseburger. Też mam...
O, ile hajsu! Stary!
Słyszałem tam, ale co mnie to? Obiecałem, że nie będę już złodziejem.
Stary!
Siema. Trzymaj, trzymaj cheeseburgera, bo właśnie kupiłem przy maku.
O, dzięki.
Trzymaj.
Nawet nie, nawet nie, nawet nie widziałem. Wiesz co, dawaj się zamienisz i idź na górę tam, zobaczysz. Na toj toju ile jest kasy.
A to i to już?
Dobra, jadę. Mm.
Klucz potrzebny jest. O kurde! A! O Jezu, ale bym umarł. Słyszałem Coca-Cola.
A, wezmę sobie jednego. Hm.
O kurde, ile kasy! Dobra, nie kradnę, bo obiecałem, że już nie będę. Zostawiam to tu.
Mm.
Dobra, siup, zostań.
Kurczę, no czemu ja nie tam nie zjechałem?
Cześć.
Cześć.
Ej, pa! Wsiądę na widmo!
O.
O kurde!
Czekaj, włącz tempomat i tyle kilometrów, ile jadę. Yy, to jest sto dziesięć. Ej, żyjesz? Dobra, żyję.
Żyję.
No już mogę samemu jechać. A nie no, włączę w sumie ten...
Ej, patrz na mnie! Patrz na mnie, co ja robię!
Ech. Co robi? A, a! A! Dobrze, że, dobrze, że ustawiłem tempomat. A! Gdzie? A! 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 A!
Nie!
A!
Żyjesz, bracie. Ej, patrz, co odkryłem!
Tak. Gdzie? Nie! Czy to mój brat?
Co tam, bratku? Jak tam?
Dobra, chodźmy. Najgorsze jest znowu...
Ej, w ogóle znalazłem piłkę chyba twojego brata.
O, fajnie.
No fajna jest.
Co my już w Filipinach jesteśmy?
Pamięciu? Nie wiem.
O kurde, brat! O, siema. Dobra.
Co brat? Co brat?
Nie, nic. Ty idź tam prowadź, jak coś jest ten tempomat włączony, nie musisz nic robić, ale dobra.
Spoko.
Zrobi... E, już wyszedłem z kibla. A no przecież to tylko wspomnienia po moim starym bracie.
Ej, mordo! Mordo!
Da?
Bo ci nie mówiłem, bo ja, bo ja kiedyś tym byłem mechanikiem samochodowym i co nie zamontowałem ci autopilota.
O, fajnie. Ale tempomat był włączony, ale...
No. Ej, bo, ej, bo mordo.
Tu chipsy...
O kurde, chipsy.
A, o! E, mam zwidy chyba. Muszę się prze...
Z widy?
No, chyba muszę się przespać.
A co się stało, że z widy masz?
Nie. No, mój brat kiedyś umarł. I co jest? Czemu we mnie rzucasz, bracie?
Co? Przecież ciebie nie rzucam.
I...
No.
O, kolka. Mm.
A, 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 a.
Co się dzieje? Co się dzieje? O nie! Bracie, znaczy kolego, żyjesz? Ej, bo widzę tam free burgery.
No.
Czekaj, a. O! Bracie, znaczy kolego, Matko Boska, co ja z tym bratem mam? Pa, free burgery tam są. Y
Bierz je!
A!
O! Nie!
Trzyma, o.
Cześć. Widzę, że nasze mo- widzę, że nasze moce dalej działają.
Siema, jak to? No. A!
O, już poranek. Dobra. Wchodzę do auta. A nie, ty prowadzisz. Dobra.
Idę po... Nie musisz prowadzić, bo autopilota przecież mamy.
A no tak. Dobra. <gasps> Jesteśmy. W końcu.
No.
Chodźmy.
Okej.
O,
Kiedy mamy ten?
platform. On time. Dobra, close zone. Dawaj. I musimy iść na peron. O, nie wiem, czy to tędy na peron. Tak, to tędy. Chyba.
Ja nie mogę biegać.
A. To czekam na ciebie. Nie no kurczę, no gdzie jest wejście na peron? Chodź. To all platforms. A, tędy. I
Jak, jak ty biegasz?
pod shiftem.
Ja nie gram na komputerze.
A, no, a, no tak.
Czekaj chwilę.
O, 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 o.
Kurde, nie mam zbytnio czasu.
Gdzie idziemy?
Chyba ten, nie. A nie, tak, tędy, tędy. No my tak szukamy, tak szukamy. Ty, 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 ty.
Masz bilet?
No, na gapę jedziemy, wiesz?
O, siadam.
No, czekamy. E, dostałem e-maila. Dzisiaj masz iść na pociągi. Twoja trasa to... O! A, pociąg po innej stronie! Szybko, szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy. To jest... Dawaj, spróbuj przeskoczyć.
A! Umarłem.
Aha. Ja przeskoczyłem.
Jezu, nie umiem biegać.
Can you wait? Y... Zapytałem się typa, czy może chwilę poczekać. Nie no, zamyka.
Wszystko nie, nie, nie da się przeskoczyć, nie.
To wiesz, to jest peron. Nie wiem.
Ja nie umiem, ja nie umiem biegać.
No może chodź. Bie- idziemy może. A właśnie zapomniałem, że dzisiaj mam być. To może dzisiaj mam być, bo dostałem tutaj pracę. To może pojedziemy.
Możemy pojechać.
No dobra, to, to ja spadam, ja po ciebie przyjadę.
Spoko.
No to wróciliśmy, no to... O, no już jesteśmy ogólnie.
Dobra.
I ogólnie...
Wow, ale to fajnie. I
Czemu tak szybko biegasz? Chodź normalnie.
nie wiem. Dobra, wsiadaj tam. O.
Chodźmy na to.
Mhm.
Ech.
Szybko!
O,
Nie!
o, były, o, jestem.
O kurde! O kurde!
O, o, oh my god.
O, o mój Boże! Jak super!
Matko Bosko. Ja pier...
O,
Mm.
jo! O kurde! Ale się dzieje! O, o Boże! O! Stop już, stop!
Już stop, już.
Nie chcę już! Nie mamy wyjścia, musimy skakać!
Nie!
Eee, o! O mój Boże!
Zatrzymaj to!
Patrz! Spróbuję! Czekaj! O Boże!
U, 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 u.
O Boże! O.
Dawaj, wejdź do tej... O! Tu.
O.
O Jezu! Idziemy.
Na następną!
Chodźmy tu.
Na to dawaj. Ogólnie ja mam tu do wszystkich kart y, ka, y, kartę. Wsiadaj.
Okej.
Bo mój kuzyn tu pracował.
Okay. Okay.
Uuu! Nie patrz w dół lepiej.
Nie chcę.
O kurde. Lepiej zamknij oczy.
Nie, nie jestem hardcore, jestem hardcorem.
O, o Boże. Ale fajnie było.
No.
Dobra, dawaj na następne. O kurde, co to jest?
Czemu tak po trawie?
Tak.
Ja idę po ścieżce. O, tutaj, o kurde, patrz, co tutaj sprzedają.
O, tutaj. Uuu, wata cukrowa i popcorn.
A wezmę sobie, wezmę sobie, a dziękuję.
Daj mi watę cukrową.
Będzie dwa euro, o, dziękuję.
Popcorna jeszcze sobie wezmę.
O.
Dawaj, chodź.
Chodźmy teraz na to.
Wsiadaj.
Chodźmy w jednym, bądź, bądźmy w jednym.
Dobra.
O kurde!
Ło!
O! O! O!
Ja pierdzielę!
O kurde! Ała! Ue!
Co jest?
O kurde!
Co jest? Co jest? Stop już!
Stop!
Stop już!
Czekaj, spróbuję to zatrzymać! Kurde!
Dobra, poczekajmy, aż się to skończy.
Kończy się, kończy się już.
Okej. O, już hamuję. O.
O! O, o, ale mi niedobrze.
O. O. O, jak mnie wy...
Ale, ale mi niedobrze.
Jezu, co to za miejsce? Dobra, gdzie jesteś? Chodź, dawaj teraz na to.
O, ale fu. O. Siadaj. Kolejny kręciołek.
Ja pierdolę.
Już się boję.
A.
O!
O. A. Boże. Co to się odwala? O, ten już żygnął.
Ale nie...
O, ja pierdzielę.
O!
A. Już stop, błagam. A. O Jezu.
Kończ!
Mhm, chyba hamuję.
Próbuję hamować. Eee. A! O! O! Ała!
Dobra.
Wyskakuj!
A, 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 a.
O, o, ale mi niedobrze.
O, mi też. Chodźmy już stąd.
Dawaj jeszcze dwie.
No dobrze.
Kolejny kręciołek.
O nie, no. Nie. Dawaj. Jedź. Potem ja ci... Nie, startuj, potem ja ci... A dobra. O Jezu.
O Matko Boska!
Mm. Mm.
O!
Matko Bosko. A, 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 a.
O!
Help me.
O!
A, wyskakuję, będę to hamować.
Pomocy!
Już.
Ua! To idziemy na kolejną.
Jak on pobiegł w ogóle?
O! Wsiadaj!
O! Nie, no bez ciebie.
A ja? <laughs> O, jestem za tobą.
A.
O!
A. Ej, takie coś jest w Energylandii w ogóle.
Aha.
A. O ja pierdzielę.
O!
A. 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 O, już hamuję.
O Boże.
Nie! A ja!
O Boże.
A! E!
<laughs> Nie.
Hamuj to, Maniek!
O. O.
Nie! Nie! A!
Ma... Nie! Siema!
Nie no, już to hamuj.
Ło, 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 ło. Wyskakuj!
Wyskoczyłem. Idziemy stąd. Jedziemy do domu.
Jedziemy do domu.